Siemka, z tej strony Bayek, to jest kolejny materiał z Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. W dzisiejszym materiale będziemy robić coś, co zapowiadałem w poprzednim materiale, ale nie powiedziałem konkretnie co. Zanim jednak przejdziemy do, konkret-, do dalej, do konkretnej części materiału, to zostaw obowiązkową subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek i komentarz, aby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem. No i tyle, więc zaczynajmy. Pewnie widzicie godzinę, wszystko to samo, to znaczy nagrywam materiał po materiale, żeby po prostu nie było, żebym nie stracił czasu. Tak czy siak, co dziś będziemy robić? Dzisiaj będziemy yy, robić drugą część yy, inwestycji, która... Drugą część drugiej inwestycji. I co tutaj mam na myśli? Przede przeważnie chodzi mi o to, że ja tutaj po prostu chcę wziąć sobie tą beczkę, ile ona kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy. Ile ona ma? osiem tysięcy litrów. Myślę, że to jest odpowiednia beczu-, beczuszka. I weźmy ją sobie. Chociaż nie wiem, czy nie lepiej byłoby wziąć dwie, chociaż dwadzieścia pięć tysięcy to jest troszkę dużo przy moim aktualnym stanie konta. Ale może nie będzie tak źle. Weźmy ją sobie, bo potrzebna mi jest woda tam, gdzie jest mi po prostu potrzebna. I zjedźmy sobie tutaj, bo tutaj jest najbliżej do rzeki, a ja sobie po prostu we-, będę brał wodę z rzeki, bo nie, bo nie mam skąd brać, więc luzik. Czekaj, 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 czekaj. Ja się tak cofnę tutaj teraz tak, żeby nie było. Chociaż czekaj. To trzeba umieć kurka wodna wykręcić fajnie. Naprawdę, to, naprawdę to tutaj, tutaj trzeba umieć wykręcić, nie? Cyk, oczywiście od razu fajnie wykręcamy wszystko, żeby nie było. Podjeżdżamy, żeby można było, żebym wykręcił bez najmniejszego problemu. Mam nadzieję, że mi się nie, że nie walnę, że nie walnę w drzewo, bo, bo mi to, sorry, ale nie jest mi potrzebne walnięcie w drzewo. Do niczego mi jest potrzebne walnięcie w drzewo. Okej, dobra. Chociaż nie, ja chcę w wodę wjechać tą beczką. Więc, yy, więc skręćmy tak. O, super, super, super. Nice, super, po prostu fantastycznie. Idzie to wszystko bardzo ładnie. No, naprawdę, ja co prawda w rzeczywistości prawo jazdy na ciągnik nie posiadam, ale no, ale umie, jeździć się umie. I tak, ale co nie wjeżdżać zbyt głęboko do wody, bo o kurka wodna. R. Niech ta woda się napełnia. Ta beczka mi się przyda nie, nie tylko teraz, bo też później mi się ta beczka przyda, więc zanim po prostu, y, bym tą beczkę sprzedał, to trzeba pomyśleć o przyszłości i kupiłem tą beczkę jako kolejna część inwestycji. Napełniona woda tak jest, więc jedziemy teraz do przodu przed siebie.
Grzejemy, wyciągając tą beczkę z wody. No, nie oszukujmy się, ta beczka jest pełna i jest dość ciężka. Ale co to jest dla naszego ciągnika, który jest naprawdę bardzo, bardzo silny? No chyba nic, nie? Wystarczy mu wdepnąć full gas i drugi bieg full gas i po prostu pojedziemy bez problemu. No ja, wie, wie, wiecie, że ja po prostu najcięższe rzeczy robię właśnie tym ciągnikiem, bo to jest taki ciągnik do zadań, do, do tych najcięższych zadań, najdłuższych. Po prostu on ma dużo paliwa, on wszystkiego jest po prostu na tą gospodarkę, co ja mam, on jest po prostu bardzo, bardzo mocny i bardzo, bardzo przydatny. Tyle wam powiem, bo nic więcej wam nie mam co powiedzieć. I tak. Hmm. Tak i... To oczywiście czekajcie, tutaj oczywiście wezmę i chciałbym wejść do swojej szklarni, ale nie wiem, czy to... Aha, jest to możliwe, super, nice, dobra, bardzo fajnie. I teraz tak, yy, duża szklarnia, woda, okurka wodna to jest tylko siedem tysięcy litrów. Yy, włącz, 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 włącz i jeszcze raz włącz. I to jest chyba... Yy, to jest chyba tylko jednorazowo, a i tego się nie spodziewałem, czyli wychodzi na to, że po prostu będę musiał kilka razy tą wodę uzupełniać. W sumie to nawet lepiej, bo wam powiem, że po prostu będzie o tyle lepiej, że... Czekać, a tu jest co, woda czy co to jest? Bo... Co to jest? A nie wiem szczerze nawet, ale mniejsza o to. Powiem wam te, o tyle szczerze, że to jest po prostu przyjemniejsze tak, że ja muszę, yy, muszę kilka razy po wodę podjechać, bo po prostu będę miał więcej, po prostu będę miał dłuższy content, dłuższy, dłuższy odcinek będę miał. To jest tego kwestia, więc... A dłuższy odcinek to jest naprawdę świetna sprawa. O Jezus Maria, jak, te, jak, jak teraz źle, jak ten, ten teraz ciągnik źle wykręcił. Dobra, słuchaj. Masi. Cze-, słuchaj. Przestaniesz mi się wreszcie kurka wodna tak, tak krzywo jeździć, bo mnie to denerwuje, przyznam. No ale, ale czekaj, czekaj, no powolutku, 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 Masi, powolutku. To i tak będziesz jeszcze miał dużo roboty, bo...
I tak będziesz musiał wodę wyciągnąć z tej rzeki i przywieźć jeszcze raz tam. I ja się teraz zastanawiam, kurka wodna, czy ja mam to dwie szklarnie, czy tylko jedną, bo z tego co widzę to są chyba tylko dwie szklarnie, ale ech, dwie duże szklarnie, ale chyba połączone w jedno. Zaraz się przekonamy. Mam nadzieję, że się zastanawiam się, czy to jest y, automatyczna sprzedaż, czy to jest y, po prostu nieautomatyczna, bo tam, jak widzieliście, ja tam miałem ustawione coś włączone i nie wiem, czy to było włączone do hodowania, czy włączone na sprzedaż. Nie mam pojęcia. Dowiemy się tego... No niedługo się tego dowiemy. O, o, super, super. Kurka wodna, ale ja idę prosto tym Massey Fergusonem. No ja wiem, że, że ty, że ty jesteś krzyż, że po prostu jest ci ciężej i coś. No ale ja cię proszę, ty mi tutaj nie wari, nie rób taki, nie odpieprzaj takiej maniany, chłopie. Co? Ja jestem głupi, bo ja do ciągnika chłopie mówię X D, ale dobra, nie ma znaczenia. No, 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 no. Cofaj, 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 cofaj. Napełniamy beczkę drugi raz, po raz drugi chyba z czterech razy, albo przynajmniej z dwóch. Oczywiście ciągnik czeka sobie włączony na wyjazd i tutaj będzie arcy ciężko, będzie tutaj bardzo trudno wyjechać temu Massey Fergusonowi, ale tepniemy i będzie dobrze. Więc trzy, cztery, grzejemy. Dwójeczka, full gas i ciśniemy do przodu. No, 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 dawaj, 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 dawaj. Dwójeczka, full gas i do przodu. Wyjdzie ten... No weź, nie gadaj, że ten Massey Ferguson ma problemy z wyjazdem stąd. No nie wierzę w to po prostu. Czyżby on miał za mało koni? Na to wychodzi, to spróbujmy po prostu wyjechać w ten sposób. Może, może ten sposób po prostu wyjdzie ten ciągnik. O kurka wodna, no, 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 dawaj, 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 dawaj. Co się dzieje? No nie gadaj, no ja cię proszę, weź ty mi. <gasps> Kurka wodna, no. Cofaj, co, ale powolutku, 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 powolutku. Czekaj, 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 nie dalej, nie dalej. Grzeję, o Jezus. Teraz to się wrąbałem do błota, teraz to się wrąbałem. Teraz to się kurka wodna wrąbałem. Nie. Dawaj, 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 grzej, grzej, grzejemy, grzejemy, super. Wyjeżdżamy pod bokiem tutaj, cyk, tak, żeby mieć szansę na wyjazd. No ja cię proszę, ciągniku, ty mnie nie denerwuj nawet. O i mi teraz obciążnik przeszkadza, no nie mogę po prostu z tym, z tą grą. A ten obciążnik tutaj zostawię.
Bo jak widzieliście, przeszkadza, przeszkodził mi ten obciążnik. I cofajmy się, cofnijmy się. I teraz cyk i full gas. Full gas i do przodu. Full gas i do przodu. No bez, no bez jaj. Full gas i do przodu. Bo ewidentnie ten ciągnik może tutaj wyjść, ale ma duże problemy z tym. Nie no, ale czekajcie, albo dobra. Czekajcie, zróbmy sobie to tak. Czekaj, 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 czekaj. Widzę, że mam ogromne problemy z wyjazdem, więc zróbmy to tak po prostu. Przejedźmy sobie tędy, cyk. I tędy po prostu bokiem przejedźmy, bo chyba inaczej się tego nie, inaczej chyba nie wyjadę. Cyk. O właśnie. Czy wyjdzie, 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 musi wyjść. I czy wyjdzie? Czy wyjdzie, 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 dawaj, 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 super. Czy wyjdzie? Grzej, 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 dwójkę. Na czwórce, chłopie, dajże mu, na, dajże mu kurka woda na dwójkę i grzejemy, no, jedynka. I grzejemy, i super, i jedziemy, i dawaj, dawaj, grzej, super. Udało się wyjechać. Pomimo bardzo dużych ciężarów udało się wyjechać, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolony. Czy ile tutaj mamy szklarni? To jest dobre pytanie. Gdzie ja jeszcze... Tam mam jeszcze jedną szklarnię. Właśnie kurka wodna, mówiłem, nie? I super, nie? I będę musiał jeszcze dwa razy wjechać ku tej wodzie i ją uzupełnić. Dobrze wiedzieć, nie? I znowu kurka wodna mi... Coś, co mi, coś, co mi po prostu kurka wodna będzie przeszkadzało teraz. Ale czekaj, bo czegoś tutaj nie rozumiem. Przecież ja tutaj mam połowę tej wody tylko, a nie kurka wodne całe. Wyłącz. Tu... Aha, ale to czekaj, bo czegoś tu nie rozumiem. To chyba... W takim razie chyba nie jest tutaj, tylko... Chyba tam muszę podjechać, bo, bo, nie, bo nie wiem, szczerze powiedziawszy, jak to wygląda tutaj z wo- wodą. To zamknąłem, ale to, to po prostu wejdę teraz tutaj, podjadę i to może właśnie tutaj muszę to zrobić, bo szczerze naprawdę nie mam pojęcia, szczerze. Hmm. Aha, to już rozumiem, o co chodzi tutaj. Ale kurka woda, no bez jaj, serio? Ech, czemu mi ta gra wszystko utrudnia? Cholera jasna. Wszystko było pięknie, ładnie, dopóki kurka wodna. Czekaj, ja to zamknę, bo mi to przeszkadza trochę.
Teraz to się wam powiem, tak zastanawiam, czy ja na pewno dobrze robię. Aha, takie buty. Już rozumiem. Czyli mi to się nawet kurka wodna nie pokazało, żeby po prostu to wziąć. I teraz wszystko kurka wodna rozumiem. Jedziemy. Tym razem w inne miejsce, w trochę płas, gdzie jest pła-, bardziej płasko. Z tą beczuszką i odstawimy ją gdzieś, gdzie będzie po prostu lepiej. Co tutaj jest? Takie pytanie pierwsze. A tu jest woda! A ja pojechałem jak głupi gdzieś indziej po wodę. To po prostu jest hit. Tu jest woda, mam tą wodę koło siebie i co się dzieje? I kurka wodna, ja pojechałem w jakieś dziwne miejsce, ku, ku rzece gdzieś podcią-, pociągnąć wodę, bo nie wiedziałem, że tu jest woda. Tak sobie myślę teraz, ciul, wiadę, tu może, może tutaj się jakaś woda będzie. Co się dzieje? I się okazuje, że tu właśnie woda jest. Bardzo się z tego faktu cieszę, bo inwestycja może... Aha, ale też tutaj też za to kasa leci. No, to takie buty, już rozumiem, dlaczego tutaj jest woda. To chyba jednak wolę bardziej się męczyć z wyjazdem ciągnikiem i mieć za darmo wodę, niż płacić za wodę. No sorry, ale pi-, płacić za wodę to... No sorry, ale nie. dziewięćdziesiąt dziewięć i grzejemy. Do jednego, do kolejnej tam, tutaj do szklarni grzejemy. Później jedziemy ku rzece z powrotem, bo nie będę płacił osiem stówek tylko? To jest mało. E, no ja myślałem, że to są jakieś hektolitry, a nie kurka wodna tak mało. To, to mówcie, że to tak mało jest. osiem stówek to jest naprawdę niewiele. Przy tym, co ja, przy tym kurka wodna, co ja, przy tym, co ja kurka wodna, yy, po prostu mam na budżecie, to jest po prostu nic. piętnaście tysięcy. Co, co wy debila ze mnie robicie? Tu mam na trzy, na trzy razy mam podjeżdżać? O cholera. Chyba jednak będę musiał kupić tą wielką, y, za kilkanaście tysięcy mm, euro, bo ta jest to trochę mała. A co ja wam powiem, no beczka mi się napełnia. Bo tutaj są osiem tysięcy litrów, beczka się napełnia, do, napełniłem znowu do fulla. Zapłacę te, te, te trzy razy o te dwa tysiące czterysta za tą wodę, a mam nadzieję, że mi się to naprawdę zwróci i to szybko, dość szybko na tym zarobię. Ja po prostu w następnym odcinku po prostu zrobimy coś, dzięki czemu może uda mi się zarobić trochę znowu kasy, przez co odrobię troszeczkę budżet, bo naprawdę tutaj zainwestowałem w gospodarkę mocno. Mam nadzieję, że mi się to opłaci. Ciągnik cały czas chodzi.
osiemset dolarów, osiemset euro za, znowu zapłacę za wodę. Mam nadzieję, że to się naprawdę, mam nadzieję, że to się naprawdę opłaci, a nie tylko, że to się nie opłaci. Sprawdź, jak my sobie sprawdzimy ceny, to o, za pomidory, tu sałata i truskawka, pomidory. Gdzie są pom-, pomidory? To jest tysiąc, o kurka wodna, o cholera, tysiąc sześćset, truskawki siedemset i sałata dwa tysiące, no to nieźle. Jeśli to by, jeśli to jest za jedną paletę taką niewielką, to powiem tylko tyle, to się bardzo dużo kasy, naprawdę, to jest mnóstwo, mnóstwo dobrej kasy szklar-, na szklarniach, to inwestycje raczej mi się bardziej udadzą niż, yy, niż to inwestycje mi się bardziej udadzą niż to pole, co tam zainwestowałem, tyle wam powiem. Super, tyle litrów mi zostało, czyli będę musiał jeszcze raz beczkę napełnić, kupić sobie będę musiał też nowy ciągnik, bo tym ciągnikiem to sorry, ale z-, wyjeżdżać tam nie zamierzam. Już więcej tym ciągnikiem nie zamierzam robić tam z beczką, po prostu to jest zbyt dużo pracy, zbyt dużo zabawy, wy-, wyjeżdżanie i tak dalej, a ja na to czasu w tym momencie nie mam. Dlatego też sprawdzę tutaj, jaki jest wyjazd, czy ciężki, czy nie. We-, nie, no według mnie... Czy tutaj da się jakoś wyjechać bokiem albo coś? Tu się da jakoś bokiem wyjechać, ale nie wiem, kurka wodna. Musiało się, uzupełniło się już? Tak jest, wypełniło się, wypełniło. Przejedziemy sobie tędy. No i no patrzcie jak na takiego zła, złamasa jednego cholernego. Tutaj sobie przejedziemy. Może się uda mi jednak wyciągnąć ten ciągnik stąd z tą wodą tutaj, bo naprawdę fajnie by było. I R. Czyli muszę do tej wody wjechać, co nie jest dla mnie najlepszą informacją. Ale może jednak tak źle nie będzie. Chyba że mi kurka wodna zaraz ciągnik do wody wpadł. Chyba że za-, będę taki głupi i, i przez, przez to jaki ja jestem, ten ciągnik do wody wpadnie, bo po prostu, e, nie będzie w stanie wyjechać, a się ze-, ześlizgnie. Cholerka, co z-, czy... R, o! Najsik, kurka wodna. Wjeżdż-, wjedziemy do wody i uwierzcie mi, widzicie? Tutaj mam wodę za darmo, a tam muszę za wodę zapłacić. Co się bardziej opłaca? Bardziej się opłaca wjechać do rzeki i, i po prostu wodę wziąć, czy, yy, mieć problemy z wyjazdem, czy za-, jednak zapłacić za wodę osiemset, osiemset euro za, za kilka, za osiem tysięcy litrów i po prostu, yy, nie po, i po prostu stracić osiemset euro na wydanie tej kwoty. Aha.
Znaczy, szczerze powiedziawszy, no spodziewałem się tego, chociaż o, coś tam, coś, coś, coś się kurka wodna rusza, czyli może jednak rzeczywiście full gas i do przodu i to jest dobra taktyka, bo na ten moment ten ciągnik coś, coś, coś ciągnie, ale czy wyjdzie, to nie wiem. No ja to chyba, jeśli się nie mylę, to ten ciągnik ma naprawdę wrąbany najlepszy silnik, więc teoretycznie powinien docisnąć, więc teoretycznie powinien wyjechać stąd, ale czy wyjedzie, to się dowiemy dosłownie za momencik. Wyjechał, dzięki czemu nie muszę się niczym przejmować. Jadę tutaj, naleję sobie wody, po prostu będzie dobrze. Tutaj y, mam nadzieję, że, że ta, tyle wody, ile tutaj wziąłem, to po prostu wystarczy, bo jeśli nie, to po prostu będę zmuszony wjechać kolejny raz do wody, tam głęboko, tam po wodę i po prostu napełnić. Teraz pytanie jest takie, tutaj jest maksymalnie, czy... Max, tak, maksymalnie, super. Tu, o, idealnie mi w sumie nawet zostało. A więc tak, to co chciałem, to osiągnąłem w tym odcinku, więc tak. Chciałbym wszystkim bardzo serdecznie podziękować za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej serii. Cześć!